Go! Witamy Was serdecznie, widzowie, na kolejnym odcinku z serii Steal a Brainrot. Dzięki, Amir, za wejście tym kaszlem. Teraz podniosłeś atmosferę. Dobra, zaczynamy. Dziś z nami na odcinku będzie KubixProMax 125.
Kubik.
Z tego miejsca od razu zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału, ale również kanału Kubixa.
Nie!
Linki będą w opisie pod filmem, także zapraszamy Was serdecznie. A teraz przechodzimy już do naszej wioski, a z Wami przywita się jeszcze Kubix.
O jednak. Witam serdecznie, widzowie!
<laughs> Siemasz, siemasz, siemasz.
Witamy, witamy.
Amir, ja już dołączam.
Za to i mój kanał to bardzo dziękuję, bo miałem wczoraj 23 suby, a teraz mam 33.
<laughs> Dzięki, czyli praca została wykonana odpowiednio. Dziękujemy Wam za wszystkie subskrypcje, za lajki, wszelką pomoc, jaką nam tutaj wysyłacie lub też dziękuję Wam za to, że jesteście i że nam pomagacie, i że wspólnie tworzymy ten kanał. Dobra, przechodzimy teraz do sedna.
Ej, Michu, jak macie widzów, to przychodzi jedna osoba, w którym jest bardzo dobrym nauczycielem i może przyjść do was.
Jesteśmy dalej w Brainrot.
Jak jest dużo widzów u was, no to przychodzi kolejna osoba, a ja nawet mogę być ja i jak ktoś jest słaby i potrzebuje nauczyciela drugiego, no to jestem od tego.
Guerriero digitale.
Czekaj, Kubiksie, bo my tu gadu gadu, a tutaj już mi ktoś rąbnął. Muszę iść kogoś pozdrowić swoją łopatką. Czemu moja baza jest w ogóle otwarta? Chłoptaś, który to?
Ja nie.
Dobra, ty nie? Gdzie jest Amir? Gdzie jest Amir? On znowu się gdzieś schował.
Czekaj, przywołam go tutaj. Amir! Amir! Dobry piesek!
Ej, kto tam latał u góry namiot?
To kobiety nie.
Michu, bo Amir ci zabiera!
Ej! Co to było? Co tutaj się teraz wydarzyło? Dobra, poczekajcie, ja sprawdzę sobie tylko swoje drzewko, czy coś ja
Tak, masz!
No czemu mi...
odbieram.
L...
To tylko to?
Wypadł!
Tak.
Okej, coś otrzymałem. Co otrzymałem, Amir? Możesz mi powiedzieć?
Chodź. O, Lucky Blocka. Los Lucky Blocks.
Dostałem coś, poczekajcie, widzowie,
Michu, otwórz to.
mam coś do otwarcia.
Michu,
Otwórz to. Tą bazę. No
Michu, żebyś się nie
Nie
otwórz.
pomylił, że ty nie wiedziałeś, że to się otworzyło, a ty byłeś po tej stronie A ty nie wiedziałeś, że to w tamtej stronie, a to jest, a tutaj jest.
gadajcie wszyscy. Dobra, idę od...
Otwórz.
Czemu to jest zamknięte, Kubik? A, to nie moja baza!
<laughs> Michu, jestem u ciebie w bazie.
Szybko. Dobra, idę.
Dawaj, otwieramy.
Otwórz to bazę.
Kto tutaj został w tej bazie zamknięty? Dawaj, Amir, wchodź.
O, otwórz. Otwórz te Lucky Bloki.
Dawaj, Michu, otwieraj.
Dobra, zaraz za 3, 2, 1 i... Otwieramy! Co ja do nowego... A skąd ja to mam?
Nie ma.
O!
No, choinki.
Losowanko, losowanko. Ja nie patrzę, nie patrzcie, nie mówcie mi tylko co jest na razie. Nie mówcie mi, nie mówcie. I odwracam się za 3, 2, 1. Cak! Co dostałem? Co to za małe... Co to jest?
Los Turtów.
No to.
Los Turtów.
Ale fajne, 500 koła na sekundę!
Oni są dzieciaki.
Dzięks, dzięks, dzięks! Ale ja już mam, zobaczcie co ja mam!
Oni ci ukradają. Kubik ci ukrada. Kubik ci ukrada.
Gdzie on nie wyjdzie?
Ej, Amir, Amir, mam taki plan z tobą, mam taki plan z tobą, Amir.
Dobra.
Dobra, ja idę teraz zobaczyć swoje, te co mam tutaj u góry.
Nie będzie tego.
O, ja mam to! Zapomniałem, że tutaj już kaczuszek nie ma. Ja wam nie zapomnę tych kaczuszek!
Dobrze, Kubik.
Kto mi zarybzał kaczuszki?
Dobrze, Kubik. Dobrze, Kubik.
Ja?
On...
<laughs> Kubik, dobrze.
Co się stało się?
Kubik.
Michu, łatwo z tobą. Śmieci tego, co dostałeś z Lucky Blocka.
A gdzie jest... Co tu się dzieje w mojej bazie się działo się?
To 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 sahur.
Gdzie jest moja reszta moich brainrotów?
O, ty, zostaw to, zostaw to, zostaw to.
Co to? Co to? Ktoś mnie złapał! Nie może być! Znowu to samo! Ale wy jesteście cwaniaki. Ale po... Wow, co tu się stało ze mną? Zrobiło się aż na zielono wszystko.
Nie. Nie.
No i strapowałeś.
Co się stało?
Nie. Łatwo z tobą, Michu.
Zabieram mu dalej, zabieram mu dalej.
Okradłeś mi? A.
1 B jest.
Dobra, wy teraz mnie tylko lejecie i okradacie. Ja to już będę grał sobie w inną grę. Nie będę grał z wami w Brainrot, jak mieliście mnie uczyć, a mnie okradacie.
I tak
Taka to jest nauka?
I tak tu.
Dzięki wam, kumple.
Chodź, Michu, za mną, dam ci coś.
Nie gadam z wami. Idę sobie do pustej bazy. Proszę tutaj na razie nie przychodzić. Ja mam focha i stoję sobie tutaj 15 minut sam. Halo, kto to?
Kubik!
Znowu mnie pozabierali! Ludzie, zostawcie mnie!
Michu, chodź za mną!
Nie, idę im się schować teraz w nowe miejsce. Tutaj już mnie na pewno nie znajdą.
Kto mnie znowu bije? Puszczajcie mnie!
Ej, bierz go, Amir, bierz go, Amir! Zostaw go, zostaw to.
Nie, no proszę państwa, co tu się dzieje? Ja potrzebuję jakiegoś wsparcia. Kto by chciał dołączyć, żeby mi pomóc?
Michu!
Amir, usiądź ładnie i siedź i gramy, chłopie.
Michu, mam coś dla ciebie!
Michu!
Nie tańcz, nie tańcz.
Michu!
Michu, mam coś dla ciebie!
On ci daje brainrota. Tego.
Co, teraz mi chcecie dać? Najpierw mnie lejecie wszyscy dookoła.
Masz dwie rzeczy, daję ci dwie rzeczy.
Otwieraj to.
Masz.
To?
Techniczny dołącz.
O Jezu, techniczny wrócił!
Kto tutaj przyszedł do nas na serwer? Jest w końcu jakaś pomoc techniczna, dziękujemy ci serdecznie. I zapraszamy cię, żebyś mi pomógł.
Michu, mam coś dla ciebie!
Gła.
No chodź! Masz tutaj rzeczy!
Dobra, wracam, Kubik. Gdzie?
Dla ciebie!
Który? Te trzy kapusty?
To nie są kapusty.
Tararitata.
Dobra, to nie <laughs> są kapusty. Co to jest?
To jest owoc smoka! To jest owoc smoka!
I mam to wziąć?
Tak! To jest twoje i jeszcze daję ci taką lawakę!
Los Tortus.
Ej! Wypadł! Zostaw!
Nie mam tego.
No, ja tam miałem.
No dawaj, bierz sobie!
Dobra, mam. Odejdźcie. Nie mam tego. Tańcuję. Kto mnie przetańcował?
No bo Amir denerwuje. O, siema techniczny, teraz chcesz mi ukraść?
Kto to jest?
Los Tortus.
Cześć techniczny, witamy cię u nas w naszej wiosce. Siemanko. Chodźcie, najpierw pogadamy, nie bijmy się na razie. Na razie się nie bijmy, nie bijmy się. Halo, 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 Mietki!
Michu, chodź do mnie!
Tutaj!
La vacca prese presente.
Jaki tutaj panuje chaos, nie mogę sobie wziąć swojego brainrota, którego dostałem. Co tu spada? Samoloty strzelają ludzie!
Bigo, bigo, co to jest?
Aaaa! Co tu się jedzie? Pan Półkiwi! Witamy pana Półkiwi!
Michu, chodź! No daję ci, no daję ci te dwie rzeczy!
Dobra. Idę po tego brainrota w końcu. Dziękuję. W końcu mam to, co mi się na... Halo? Dlaczego znowu tańcuję? Kto mi to zarybzał? O wy, o wy. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Szalema.
Ja mam pewne podejrzenie, że
Piccione macchina.
Tak!
dokonała tego techniczna. Gdzie jest jej Kto mi kradnie? O nie! Ale wy jesteście...
Michu, pomagam ci, Michu!
Dawaj, pomóż mi!
Kubik też tańczy.
Amir, czemu każesz wszystkim tańczyć?
Tańczecie, tańczecie.
Gdzie jest techniczna? A tu techniczna z pałą tu lata? O nie, zrobiło mi to.
Ciągle mnie leje!
Widzicie co? Obrotówkę. Nie! Odejdź, odejdź.
Tańcowanie.
Odejdź, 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 odejdź.
Zostaw moje techniczna, wypad! A masz!
Ej, a czemu my nie patrzymy na to? Amir, to ty mnie cały czas to robisz?
A masz! A masz! A Masz!
To ja nie mogę się poruszyć.
No nie no, zaraz wyjdę.
Zostaw! Idź na mnie! A mi zajmij się nią! Ja chcę Michu dać Brainrot.
Ja już szósty raz go próbuję sobie zabrać. Dziękuję. W końcu mogę sobie dojść do mojej bazy. No nie! Kto to tym razem? Nie, nie. To tak nie będzie się działo.
No Michu, ja chcę ci pomóc!
Ja idę teraz wam... Który to był? Techniczna!
Że...
Chodź tu! Gdzie jesteś? Masz ty!
Patrz to
Dawaj techniczną! Pilnuj techniczną, żeby mi nie... Pilnuj techniczną i Amira!
Masz techniczna! A masz!
Dobra? Amir lata.
A masz techniczna!
O nie! Ja znowu tańcuję. Czy ja zdobędę tego brainrota, czy go nie zdobędę dzisiaj? To jest pytanie.
Swoje bomby atomowe.
Kubik, gdzie jesteś? Trzymasz ich?
No właśnie ich pilnuję, gdzie oni? O, tu jesteś, Ami.
Ktoś mi kradnie coś!
Dobra, zajebiście!
Bierz jego rzeczy! Bierz! Bierz! Bierz swoje brainroty!
Kto mi ukradł? O nie.
No dobra, chcesz bana, Kubik? Chcesz bana?
Ale ja
Chcesz bana teraz?
Oż ty.
daję Michu jego brainrota!
Dobra. Chcesz?
Zostaw! To jest dla Michu!
Proszę bardzo, teraz zacz...
Bana ci dam zaraz, Kubik. Bana ci dam.
Kto to mi chciał zarybzać? To techniczne.
Bana ci dam. Bana ci dam.
My się kłócimy?
Michu, weź sobie brainrota, zanim odejdę stąd!
Nic nie banuj, chłopie, co ty? Dobra, stajemy tutaj, idziemy na zgodę dawać. Wyciągać ręce. Dajemy se na zgodę. Halo! Na zgodę, a nie stolikiem.
No bo to...
Techniczna, zapraszamy cię tu do nas.
Ale Michu teraz powie się dać mi bana, to sam nie leje.
No ludzie święci, co tu się dzieje?
Ej, Michu, bierz swojego brainrota, przecież dałem ci.
Tak, jak ja nie mogę żadnego przenieść, bo mi wszyscy coś ukradają, albo mnie biją, albo mnie blokują, że nie mogę nic.
<laughs>
Czekajcie. No nie no, jak ja będę tak stał, no to ja stoję, a wy róbcie co trzeba.
Zostaw te, Michu, brainroty! Michu, Michu, ja biorę twoje brainroty, żebyś sobie je wziął.
Dobra, bierzcie sobie wszystkie moje brainroty.
Tak, wszystkie Michał, Michu Brainroty.
Idź tak się i teraz bierze! No nie! Amir! Amir, bo to jest dla Michu, a teraz jest smutny przez ciebie.
Ja już z wami nie gram. Idę sobie do swojej pustej bazy, tu gdzie mam zawsze focha.
Kakazito satelito.
Sam sobie mam w bazie focha.
No to
Proszę mi tu nie przychodzić. A w ogóle to sobie idę popatrzeć tutaj.
Chcesz potańczyć? No to tańcz!
Michu, ja ci pomogę ci, Michu.
No!
Techniczna, pomóż nam!
Ej, techniczna! Techniczna tylko tu przyszła, ona miała mi pomagać!
Michu! Michu, pomagam ci!
Amir, nie noś mnie znowu!
Michu, pomagam ci, biorę brainroty od technicznej twojej i wtedy ci je oddam.
Dobra, dobra. Weź od mojej technicznej to.
Techniczna ci... Zostawcie!
Tak jak mówisz, to tu leży. Yo, jedziemy dalej.
Jedziemy dalej.
Gdzie wy jesteście?
I...
Drze.
Ja przecież jestem za tobą.
Przecież ja wiem, ja fisiuję.
Michu, mam dla ciebie coś.
Co to jest?
Mam wszystkie twoje brainroty, chodź.
Tak, a powiedz mi, gdzie są wszystkie moje brainroty, które tu były?
Chodź, chodź.
Zniknąłem dosłownie na chwilę, pod choinkę, a tu już nic nie ma.
Amir ci
Michu, chodź.
Idę za tobą.
ukradł.
Czekaj, czekaj, on teraz będzie się chciał tutaj mi odwdzięczyć chyba.
Tak.
O, panie, wszystko ja tu moje widzę.
Ty wszystko bierz.
Cały ten rząd?
Całe, całe.
Dobra, zaczynam od...
Ej, Michu, boję się ci ukradł to ty Sahura, który jest na górze.
Czekaj. Mam już w bazie.
On jest dobry.
Pierwszy. U góry jeszcze masz moje te takie, co prawie jak kaczuszki, ale to nie są kaczuszki.
Ten brainrot.
O nie.
No, a i to było też ode mnie.
Tak, to jest to właśnie, no. Dobra, mamy. Ten był u góry u mnie, nie?
I jeszcze jeszcze nie zrobiliśmy tego premierowo, ale będziemy taki robić może z Michu i z Amirem taki serial na Brookhaven.
Mhm.
I też będziemy zrobić.
Tak, zrobimy od jutra, słuchajcie, kochani. Od jutra wystartujemy z nową serią w Brookhaven. Będziemy wam pokazywać coś innego niż tutaj. A was zachęcamy do oglądania, jak już wyjdą te odcinki.
Tak, też zrobi. Też, no, to będzie może taki serial, ale chodzi o tym, że
Michu, ukradaj przecież.
Idę, idę.
taki o tym bunkru, że taka bomba atomowa i musimy wsiąść do niej i się zamyka i musimy spędzić tam noc. Nie wiem ile.
Dobra, zrobimy taki odcinek też. Elegancko. Chcecie takie odcinki, widzowie? To napiszcie w komentarzu.
Jak chcecie, to piszcie w komentarzu. Tak, piszcie komentarze, czy chcecie. Jak nie chcecie, to i tak zrobimy.
I o.
Michu, chodź.
Gdzie ty? Gdzie ta baza? A, tu. Patrz, już mi się... O, ten dinozaur na kółkach! I ma turbo burbo? Nie, nie ma, ma tylko turbo.
No.
Prawie jak w buku.
Traktora dinozaura.
Jest, mamy go, mamy go. Ale on ma koła, chłopie, on jak pójdzie, to już go nie znajdziesz. Dobra, lecimy dalej.
I w ogóle Michu, i w ogóle nie wiesz, co ja sobie wczoraj zrobiłem na nogę.
Co zrobiłeś sobie?
Ty
Rozwaliłeś.
Wywalił.
rozumiesz, że jak sobie kręciłem moją nogą w biurko,
Ehe.
to ja szybko tak pokręciłem i ja się walnąłem o O biurko i w ogóle.
O nie, o sam kant? Bolało? Bolało na pewno.
No tak, i jeszcze mam go.
No, proszę bardzo.
No.
Dobra.
Ale
Zbieram. A masz ślad, został ci siniak.
no. No bo ja też mam, też kiedyś się walnąłem, jeszcze też się walnąłem, jak byłem na obiedzie u mojej babci, to ja też się <laughs> walnąłem
O panie. To co ty tak się wszędzie... <laughs>
Wiesz, gdzie się walnął?
walnąłem się o stół.
Wiesz, gdzie się walnął, Michu?
Gdzie?
O.
<laughs> O ludzie, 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 ludzie.
Ale serio się walnąłem.
Dobra, a u góry mam tego swojego? Poczekajcie, luknę.
Jest swój.
Jest, okej.
Krowa.
Ale ci Amir, oddaj mu to.
<laughs> Michu, ho, mam jeszcze dla ciebie
Dobra, czy... Idę, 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 idę. Który to
Ale Miku jest
coś.
jeszcze był?
Na samej górze.
zablokowany. A, dobra, to dawaj.
Tak? Dobra, idę do góry. Patrzymy, co tu masz jeszcze mi do oddania. O, do.
Twoje... Ale to ja ci dałem go.
Ja?
Tak.
Tak. Tego miałeś walczyć, tylko ci Amir.
A, to jest ten. Dobra, już wiem, już wiem.
Tak. Ja chciałem trochę od niego zarobić.
Przecież to ci Amir ci ukradł.
Ta, on jest dobry.
5T mam! 5T mam kasy!
Amir, ty mały złodziejku.
5T!
5T Amir ma kasy. Patrzcie na to. A ja w ogóle ile mam?
Tylko 368 bilionów.
Złe.
Uuu, bu, ale słabizna.
A ty sobie, ty masz, kliknij to i to masz ludzie.
Dobra, dobra, patrzcie na to. Ja mam kasę 490 trylionów.
Ile mają kasy.
Kto ma 490 bilionów?
Kubik.
Trylionów ja mam.
Kubiks?
A na środku to ja. Na środku to ja.
Amir ma 5.
No, a Amir ma 5 trylionów, a...
Łe, ja mam tak mało?
<laughs>
No bo ja mam u siebie takie specjalne brainroty, które są bardzo super.
<coughs> Ale ze mnie laptop. O, my se... Dobra, a czemu nie patrzymy, co wychodzi z tej ściany tam znowu?
No bo to jaki bez laka to jest słabe.
Ej, to czemu one takie słabe wychodzą tutaj?
No bo oni potem będą dobre.
Czekajcie,
Cały czas takie słabe.
ja idę no.
Ja mam w ogóle takich...
Ej, dobra, ja idę na przerwę, widzowie.
Słuchaj, Kubiksie, to już będziemy i tak kończyć, bo już mamy nagrane tyle, ile trzeba.
No.
Wiesz, także dziękujemy wam serdecznie za to, że byliście w tym odcinku. Zapraszamy do kolejnego. A już od jutra będziemy startowali z nową serią z Brookhaven. Także bądźcie czujni i nie zapomnijcie dać subskrypcji.
I dzwoneczka, to wtedy wam powie, że już jest nowy film na kanale. A dziś jeszcze po południu, jak zwykle, widzimy się na live'ie. Zapraszamy was serdecznie. Ja, Kubix, Amir, Techniczna, wszyscy dookoła. Bądźmy razem. Na razie dziękuję wam serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!